Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Malgorzata Kospin i bardzo się cieszę, że dzisiaj ze mną jesteście. Już teraz zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do wciśnięcia na dzwoneczek, a dzięki temu zupełnie za darmo będziecie otrzymywać powiadomienie o tym, kiedy nowy film ukaże się na moim kanale. A dzisiejszym tematem odcinka jest, czy suplementy diety leczą. Zapraszam do oglądania odcinka. Przede wszystkim, słuchajcie, chciałabym Wam powiedzieć o tym, że suplementów diety jest niesamowicie dużo. Widzimy bardzo dużo reklam, bardzo dużo billboardów, bardzo dużo mówi się o właśnie suplementach diety. Chciałabym Was w punkcie pierwszym zachęcić do tego, żebyśmy się nie diagnozowali na podstawie reklam. Bo pani powiedziała, że coś ją tam strzykło i my mamy dokładnie to samo, dlatego weźmiemy sobie dokładnie ten sam suplement, który ona reklamuje. Nie róbmy tego, bardzo Was o to proszę. Proszę też, żebyśmy nawet z suplementacją zgłosili się do naszego lekarza pierwszego kontaktu. Tak, zgłośmy się z suplementacją do lekarza. Dlaczego? Dlatego, że nie każde suplementy mogą działać na nas w sposób pożądany, w taki sposób, jak my byśmy tego chcieli. Pamiętajmy też także o tym, żeby nie przedawkowywać suplementów diety. Bardzo często niestety dzieje się tak, że coś nas boli, coś nam doskwiera, no to właśnie zażywamy zamiast jednej tabletki, zażywamy trzy, no bo trzy nam pomogą, bo ma wzmocnioną siłę. Nie róbmy tego, idźmy przede wszystkim do lekarza pierwszego kontaktu, skonsultujmy się z nim. Możemy także skonsultować się z farmaceutą, który wyjaśni nam, czy dany suplement jest wpisany w ogóle na listę właśnie suplementów. Farmaceuta ma taki dostęp do bazy danych i on będzie w stanie nam powiedzieć, czy suplement jest wpisany na listę suplementów, bo może się zdarzyć tak, że nawet nie widnieje właśnie na tej oto liście. Pamiętajmy także o tym, że suplement to nie jest lek.
Suplement to, jak mówi Instytut Żywności i Żywienia, jest to pokarm, jest to żywność, to nie jest lek. Stąd też suplementy diety mogą działać na nas, mogą nam pomagać, ale wcale nie muszą. Stąd też naprawdę zalecam i zachęcam Was bardzo do konsultacji ze specjalistami. Oni z pewnością znają składniki, jakie są w danym suplemencie, z pewnością wiedzą więcej od nas o danym suplemencie diety, stąd też należy się do nich udać. I kolejna rzecz dotycząca suplementów. Bardzo Was proszę w tym dzisiejszym filmie o to, żebyśmy nie przyjmowali suplementów na tak zwane chybił trafił. Czyli nie przyjmujmy suplementów w ten sposób, że koleżanka nam powiedziała, usłyszeliśmy coś, coś nas boli, no to po prostu będziemy teraz sobie testować, a może ten suplement, a może ten, a może jeszcze inny. No nie róbmy tego. Naprawdę skonsultujmy się z lekarzem, z dietetykiem, z farmaceutą. Oni są w stanie nam pokazać, które suplementy i jakie składniki zawierają. Bardzo fajne jest też to, ja bardzo często robię w ten sposób, że kiedy idę do apteki, chociażby po witaminę B, której od czasu do czasu, którą zażywam, po prostu proszę o witaminę B lek. Nie suplement diety, tylko lek. Może się okazać, że będziemy szukać w dwóch, trzech aptekach, ale znajdziemy, jeżeli rzeczywiście nie będzie żadnej witaminy B leku, no to wtedy rzeczywiście musimy przyjąć suplement. Natomiast jeżeli jest lek, raczej zachęcam do tego, żeby kupować leki, a nie suplementy diety. Tak jak wspomniałam, suplement diety jest produktem spożywczym, czyli jest żywnością, jest zaliczany do żywności. Pamiętajmy także o tym, że suplementy diety nigdy nie zastąpią nam zdrowego posiłku. Mimo tego, że zaliczane są suplementy diety do produktów spożywczych, nie zastąpią nam dobrze zbilansowanej diety. Musimy też o tym pamiętać. Słuchajcie, to już wszystko w tym dzisiejszym filmie i mam nadzieję, że odpowiedziałam na pytanie zadane na samym początku, czy suplementy diety są lekami. Jak się okazuje, no właśnie nie są. Także należy o tym pamiętać w ich przyjmowaniu. Skonsultujmy się także z lekarzem, z farmaceutą lub z dietetykiem.
Oni z pewnością będą mieć większą wiedzę na temat tego, jaki suplement, jeśli już w ogóle jakiś, to jaki suplement będzie nam pomagał i będzie dla naszego zdrowia po prostu pomocny. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście proszę o łapkę w górę, proszę zostawcie subskrypcję, dajcie dzwoneczek, a dzięki temu zupełnie za darmo będziecie informowani o tym, kiedy są filmy na moim kanale. Pamiętajcie, że publikuję 2 razy w tygodniu, w środę i w niedzielę o 9:30, a ja dzisiaj zamiast suplementu zapraszam Was do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, zupełnie darmowy, zupełnie bezpłatny uśmiech, którym możemy sobie poprawić i nasze zdrowie, i nasze samopoczucie, także do tego zachęcam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, z wielkim uśmiechem, Małgorzata Kospin. Pa!